Masz. Kakałko, nie jeść, dmuchałem.
Co dzisiaj na śniadanko Igusia je?
I kakao, nam nam, kakao.
Kakao?
No.
I naleśniki?
No,
A z czym te naleśniki są? Z pysznym dżemikiem mamy? Z jabłuszek?
no, no, no.
Dobre, a uważaj, bo jest gorące.
A te no nie ma.
Nie wy, podmuchać trzeba.
Powoli.
Nie mogę.
No nie możesz, zaraz, zaraz wystygnie.
No daj.
Dzień dobry. Jesteś zaskoczona dzisiejszym śniegiem za oknem?
Nie.
Nie jesteś zaskoczona? Wiedziałaś, że będzie śnieg dzisiaj?
Ja też.
Ty jesteś zaskoczona, czy nie?
No ja.
Jedziemy dzisiaj nad morze?
Te nie mogę.
Nie możesz?
Nie może.
I tak mało go jest.
Masz. No masz, podmuchałem.
Mało śniegu.
No chcesz pić czy nie?
No.
No masz, podmuchałem.
A
Iga.
Kairos, co tam robisz? Skakuj do Michalinki. O. Gryź w stopę Michalinę. Niech wstaje.
nie też.
Gryź w stopę, tak, gryź w stopę. Kairos.
Nie też.
<laughs>
Nie też. Nie.
O, zaraz spadnie.
Nie też.
Chodź, leżeć, leżeć.
A co się dzieje? Co zabrał? Gryzie Mimi. Kairos! Kairos, fuj!
Kairos!
Fuj! Kairos! A ty jesteś wredota. Nie patrz tak. Zaczepiasz go. Kairos!
Iga! Nie zaczepiaj go!
Niech on sobie leży grzecznie. Michalinka go drapie i jest okej.
Ale zaraz coś zje.
Zaraz ci znowu ci gryzie Mimi.
I Kairos.
Nie!
I Kairos. Może
Idź!
mi kuku. Na i.
A. Kairos, nie za dobrze?
Jak on wczoraj się na mnie położył cały.
Woni, nie mogę.
No właśnie.
Kairos.
Tak to. Dobrze, Kairosik? Ojej, jaki ty jesteś długi. Jaki ty jesteś długi.
Tata, jest małe ja. A ta nie mogę. No, ta, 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 no, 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 ha, a, ja, i, a, i, no, pa. Fuj, ja, e, e, no, no. No, ala, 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 no, nie, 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 ala, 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 ala.
Z kim ty rozmawiasz?
A ciacio.
Z ciocią?
No.
Jaką ciocią?
A ciocia fuj.
I co ciocia mówi?
I fuj, ciocia.
Dzwoni ciocia?
No.
I co mówi?
I paja mi. Pa.
Mama, jak to tutaj przebić?
Tata, fuj. No, ale, no, nie idź, mama idź.
Mam iść sobie, dobrze, idę. Kairos już czeka.
Tata też.
A my postanowiliśmy, że jedziemy nad morze. Iga wykonała telefon z sekretnego telefonu
Mama, mam to
i jedziemy. Nie, Iga? Gdzie ty dzwoniłaś?
Ej, to taci.
Do cioci?
No.
Mhm. No. Także sekretny telefon, sekretna rozmowa z sekretnego telefonu w łazience.
Ina. A, tu, tu, tak.
Także jedziemy zobaczyć, co tam ciekawego słychać nad morzem. My ruszamy. Jedziemy. Wszyscy zapakowani. Wszyscy są. Nie widać.
Co włożyłaś?
Grube spodnie.
Mamy pod spodem te takie zimowe leginsy. O, czekaj, jeszcze nie wsiadłam. Teraz powiedz, ile jest na plusie? O, 3 tylko.
No to w garażu.
Aha, no tak. Czyż nie pięknie to wygląda, jak jest zima? I są drzewa takie oszronione?
Nie są oszronione, tylko są obsypane śniegiem.
A, no tak. <laughs> Czyż to nie jest pięknie, że jest zima i drzewa są osypane śniegiem?
Cisza. Teraz
Ślicznie, pięknie.
zobacz, jak fajnie. O, tutaj jest tak...
Ja tu z dziadkiem byłam zbierać kwiatki.
A to mamo.
Tutaj jest tak niebezpiecznie już.
Bo
Ojejku, uważaj, ja się boję już. Jest tak ślisko. Strasznie ślisko jest.
1, 0.
O, zero jest, zobacz, widzisz? I komornik ci się pali. Mruga cały czas.
Ja też.
Jejku, jak pięknie. Ja lubię takie krajobrazy.
Ja też.
Ty też lubisz, Igusia?
A ja się z Igą trzymam za rękę.
No.
Jej, jak pięknie, Iga, prawda?
No.
Gdzie ty jedziesz?
A też.
Gdzie?
Też.
Jedziesz nad morze?
No.
I co ty tam będziesz robiła? Będziesz się kąpała?
A te nie mogę.
Nie można teraz się kąpać, nie?
No.
A czemu nie można?
A te paci. Te mogę.
Nie można, bo jest zimno, nie?
No ja tam.
Zimno tam jest i jest dużo śniegu.
No.
No, śniegu.
Tego.
I tylko osoby, które lubią morsować, się kąpią w zimę, nie?
Ja się mija.
No, ty będziesz dzisiaj mija robić?
Ja te siu.
Mhm.
Zimno jest.
A zimno jest, tak?
No ja się.
No jest śniegu dużo.
Mało.
Jutro będzie, nie będzie jutro.
No wani.
Może będzie.
Chociaż jest zero nawet, kurczę. Może przetrzymać.
No.
A wy, siostrzyczki, trzymacie się za rączkę?
No.
Tatuś, złapiesz mnie też za rączkę?
Ja prowadzę.
A ty prowadzisz, dobrze.
Kaci.
Co tam jest?
Tam jak kawę i kaci.
Wiatrak?
No i no.
A jak robi wiatrak?
Kaci.
Kręci się?
O, no kaci.
A pokaż jak.
Patrz. No nie ma.
Nie ma.
Jest.
Jest. Nie ma. Lala, patrz tu.
No.
Kaci cię.
A policz, ile wiatraków jest.
No. Nie ma to fa.
Dwa?
Nie ma fa.
My już jesteśmy na miejscu, <laughs> ale powiem wam, że jestem normalnie w szoku, jakie fale są. Tak wieje, że szok. Kairos ledwo idzie, bo go na boki przewraca. O jacie, jak zimno.
Zimno?
Ale wtedy mama też takie były.
Nie ma.
Patrz, mama.
Co?
Mama, zobacz.
Plaży nie ma. Chodźcie, zobaczymy. No. Jest tyle wody, że nie ma plaży. Ja.
Zejdziemy tam, zobaczymy.
No tak. Jest ten. Chodź, Igusia. Ale wieje.
No.
<laughs> Co, Kairosik, zimno? Zimno. Nie ma plaży, nie ma jak nawet wejść na dół.
Idziemy tam w drugim jeszcze stronę, czy tam już nie można iść Co?
Wątpię. Wątpię. Ale tam ludzie chodzą, zobacz. No, Marcin zawsze chciał mieszkać nad morzem i sobie wybudował szałasik. Teraz dopiero wyszło na jaw i nas przyprowadził, żeby pokazać swoją budowlę. Chodź, idziemy się schować do taty szałasu. Nie bój się, mama cię trzyma, chodź. Mama trzyma cię, chodź.
Nie wieje.
O!
Chodź, Iga, bo tu nie wieje.
Ile lat to budowałeś? Igusiu, zimno? Co robimy, bo tak wieje, że ja nie dam rady już.
Tam jak tam iść tutaj, stań tu normalnie aż kurwa.
Ja wiem, ja tam przeszłam, to już miałam dość.
Ja.
Ojej.
A tutaj jest cicho chociaż.
Zobacz jaki palet. Ja tu o tyle lat nad morzem i pierwszy raz taki widzę.
No, ja też. Chodź, Igusia, tutaj, sama nie idź. Czekaj, gdzie tu przejść? Chodź tu pójdziemy, bo my tu nie zejdziemy. Oj, uważaj. Być nad morzem i chodzić lasem. Żebym wiedziała, to bym nie jechała nad morze, tylko do lasu poszła. Ale mega zimno. Lala tam jest. Chodź tutaj. Nie wiem, czy nas Iga nie wywieje, jak zejdziemy tam na dół. Ja ci jak wieje.
Cieplej. Marcin mówi, że tu jest cieplej. <laughs> Jejku, jak zimno. Junia, tam nie. Chodź. <laughs> Chodź, bo fala dogania nas. Nie bój się.
Cześć. Nie, nad morzem jesteśmy. No, ale wiesz, takie fale, kurcze. No, zawaliło się.
Ale pięknie.
Co jak wołamy psa? Aha. Ale kopać, nie no.
Ale wieje. Ale fajnie jest. <laughs> Kairos! My już wracamy z wyprawy. Tu już mamy parking, ale Igusia chciała odpocząć pod domkiem. Ale powiedzcie, było mega zimno, co? Wietrznie.
Duża dawka jodu.
Ja mam muszelki do akwarium.
Także my zmarznięci. A Michasia zebrała muszelki do akwarium.
Pobiłaś.
Iga już nie dała rady z powrotem, więc wracała na rękach u Marcina.
Lala, baka tu.
W domu zobaczysz.
A tak to jest fajnie.
Oj, zmarzniesz, biedulko, zmarzniesz.
Lala, baka tu. Tu.
Dobra, wracamy, jedziemy na obiad do domu, nie?
No.
Dzisiaj u nas na obiad dewolaje.
Musimy jechać gdzieś na obiad.
Ale gdzie tutaj pojedziesz? Byśmy musieli gdzieś zboczyć z trasy. A tak to...
Muszę się na chwilę odpiąć, żeby włożyć.
Uch, zimno, dobra.
No i co, on pod prąd jedzie?
Żegnamy się. No. Żegnamy się dzisiaj z wami tym filmikiem z nadmorza. Oglądajcie, subskrybujcie, kciuki w górę, komentujcie. Ja się nie doczekam tych komentarzy.
Ty lepiej się nie doczekuj, bo jak będą jechać po tobie, to wiesz.
Będę brała na klatę.
Tak.
Dobra.
O, tu, a nie, zamknięte.
Mama będzie pociski wymyślać.
Pa.
Igusia się z wami żegna. Zimno, Iga?
Ja, tak tu.
Zimno w rączki, no. Dobra.
A ja idę spać.
Pomachacie?
A czerwone na policzkach jak?
Dobra. No. Do następnego filmiku. Pa, pa!